Zaraz dojdziemy do tego, dlaczego to, to, to święto nazywa się Matki Bożej Gromnicznej, ale czytając właśnie Ewangelię dzisiejszą, zobaczmy, że po tych czterdziestu dniach, dokładnie dzisiaj tyle mija od Narodzenia Pańskiego, Maria niesie w swoich ramionach dzieci, dzieciątko Jezus, obok idzie Józef z tymi dwo, dwo, dwoma gołębiami, które mają złożone być w ofierze. I to jest też taka procesja. Oni idą w procesji do świątyni jerozolimskiej, tak jak myśmy tutaj mieli tę procesję w naszej kaplicy. I no specjalnie trochę te światła były przygaszone, bo to jest święto światła. Zaraz o tym prorok Symeon powie. Natomiast w głębszym znaczeniu będziemy o tym mówić za chwilę. To jest wejście światła Boga w ten świat ciemności, w jakim pogrążony był i ciągle jest świat. <clears throat> Właśnie jest opis tego Symeona, <clears throat> który miał taką, takie objawienie Ducha Świętego, że nie wejdzie w śmierć, która jest przecież ciemnym grobem, dopóki nie ujrzy własnymi oczami tego, co zaraz powie, czyli światła. Wziął w objęcia dzieciątko Jezus i tu, i tu jest ten jego hymn, który Kościół w brewiarzu odmawia co wieczór przed snem. Teraz, o władco, pozwól odejść swemu słudze w pokoju według Twojego słowa. I tutaj są te jego oczy, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, a trzyma w ramionach dzieciątko Jezus. I tu jest uwaga, to się zaczyna rozciągać, to światło rozciągać się na cały świat, bo on mówi, które przygotował wobec wszystkich narodów. Światło na oświecenie pogan, powiedzmy pogańskich dusz i chwałę ludu Twego Izraela. Bo tutaj nie, my tu nie mówimy o świetle fizycznym, ani o ciemności fizycznej. Pamiętam, jak <clears throat> latałem, przekraczając różne strefy klimatyczne z południa, czyli z Afryki, to jak się leciało nocą w taką bez, bezchmurną noc, to było coś pięknego w ogóle. Leci te dziesięć kilometrów na dziewiątką, widzieliście może to w samolocie. Jak się leciało nad Afryką, to było ciemno, nocą, nie? Zupełnie ciemno. Nawet nad miejscowościami, wioskami, tam nad Saharą to już w ogóle nic nie było. Ale kiedy zbliżaliśmy się przy, na Morzu Śródziemnym już, nie? Do Europy, to było rozsiane światło.
Niesamowite. W nocy. Cała Europa jest taką pajęczyną światła roz, <clears throat> rozciągnięta, roz, pokryta. I dlaczego to mówię? Bo my żyjemy w tej tak zwanej Euro, naszej ukochanej Europie, nie? Trochę z sarkazmem to mówię. Często jeszcze tutaj we Francji, jak się słucha tych różnych myślicieli, filozofów, historyków w telewizji, dyskusji, to <clears throat> oni się ciągle jeszcze, niektórzy, znaczy a wielu w zasadzie, odwołuje do tego, że my jesteśmy dziećmi oświecenia. No to oświecenie, które było takim etapem wyjścia ze średniowiecza, dla którego ukuto myśliciele, wolnomyśliciele rewolucji francuskiej ukuli to ciemne wieki, obskurantyzm i w ogóle to było zacofanie i tak dalej. A teraz ludzie ujrzeli światło. Mój Boże. Jesteśmy pokryci tą siecią elektryczną, oświeceni w tej Europie. Coraz bardziej się poganizujemy. Nie chcę narzekać, tylko chcę, chcę powiedzieć wam coś, coś bardzo ważnego. Teraz o tym świetle powiem bardzo dobre, pozytywne rzeczy. Matka Boża Gromniczna to jest ta, która niesie światu, światło, światłość. Przyniosła, zapaliło się światło wraz z narodzeniem Chrystusa. I ono się zapala w duszach ludzkich. I teraz powiem taką mini katechezę o tym świetle, że wiemy, że podczas chrztu jest ta chrzcielna świeca, którą się dziecku on nie może wziąć, ale jest zapalana przez chrzestnych. I jest takie zalecenie nawet Kościoła w Polsce, żeby tę świecę zachować do pierwszej komunii. Mało tego, do śmierci. Wiemy, że taki zwyczaj stary, stary polski jest, że się gromnicę, nie? Konającemu dało w dłonie, żeby go to poprowadziło, jak tego Symeona, w światłość wieczną. Jest coś pięknego. Czyli w naszej duszy wraz z chrztem zapalona jest ta świeca, którą tak jak teraz symbolicznie trzymamy w dłoni. I nie ma się co bać. Pierwsza rzecz. Tego wosku na całe życie starczy, żeby się paliło. I wszystko, cały wysiłek polega na tym, żeby nie zdmuchnąć tego płomyka, który jest przecież tak wrażliwy. Łatwo, łatwo go zgasić. Nie? Wystarczy, że rękę położy.
I może być tak, tak sobie myślę, nie wiem, czy dobrze myślę, że no może tak, że zgaśnie. Żebyśmy mocno uświadomili, że ta świeca się cały czas pali i tylko ten grzechy ciężkie mogą to, ten światło zdmuchnąć. Wtedy rzeczywiście robi się ciemno. Grzechy ciężkie właśnie tak się odbijają, takie skutki sprawiają w naszej duszy, że robi się ciemno. Taki, to jest taki stan jakby czucia się potępionym. Natomiast cały wysiłek polega na tym, no nie, no, no, bo jest, są różne wiatry na, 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 na płomień, nie? No to tą dłonią się przykryje. Czasami trzeba tak przykryć dłonią świecę w tym wietrze, żeby, żeby przyparzyła go dłoń. To, co czasami boli, żeby to światło nie zgasło. Naprawdę pali czasami. Wierność, żeby wytrwać i aby grzeszyć grzechem ciężkim, musi boleć. Wtedy pali mnie ta dłoń. Ona musi. Płomień czasami, no to też może dziwnie zabrzmi, ale może być zbyt duży knot i strasznie kopci, nie? To jest taka religijność trochę chora. No. I chodzi o to, żeby przycinać, wyrównywać, żeby się ładnie paliło cały czas i utrzymywać to. I teraz <clears throat> wrócę jeszcze do tych, do tej ciemności i do Maryi, że to, to, co my możemy zrobić, teraz będzie za chwilę nasza znowu całodzienna, jak co miesiąc, adoracja do siódmej rano, o szóstej rano, nabożeństwo pierwsze sobotnie, msza o siódmej, to też znowu jest noc. I naprawdę jak się, jak się teraz na was patrzę, tutaj jest przygaszone to światło i widzę te światełka, no to chodzi o to właśnie, żeby one się jak najbardziej świeciły, jak najwięcej się tego świeciło. Ja sobie tak myślę, że gdyby popatrzeć na tę ziemię z tego samolotu w tę noc, nie patrząc na te światła fizyczne, tylko te, które się w duszach palą. Gdyby popatrzeć na nie, na ten Paryż cały, przecież to jest bardzo dużo ludzi wierzących, tysiące. I każdy jest tym światłem. By zgasić te światła fizyczne i żeby zapaliły się te duchowe, to się zrobi całkiem jasno. Bo zamiast narzekać, jak to mówił filozof jakiś chyba z Dalekiego Wschodu, na ciemność, zapal świecę. Zamiast narzekać, jak, na, jak wielka jest ciemność, wystarczy jedną świecę zapalić. Niech to będzie to zdrowaś Mario w metrze pod ziemią. To w tym całym wagonie robi się już, już światło. W tym duchowym świecie, mówię, w tych duchowych ciemnościach. A kto wie, ile tam jest tych jeszcze świateł w tym metrze? Nie wiem.
Także <clears throat> musimy Maryję prosić, żeby ona, jak niosła Dzieciątko Jezus do świątyni, w tej ciemności ofiarę z dwóch gołębic niewinnych, białych, które zostały zabite na znak męki Chrystusa podczas tego ofiarowania. Żeby Maryja tę naszą świecę w naszej duszy, ona wzięła w dłonie. Jak Dzieciątko Jezus. Wzięła w opiekę to światło, żeby w nas po prostu nie zgasło.